No kochani, ja Was witam świątecznie. U mnie jest troszeczkę chłodno, popadał sobie deszczyk, w tej chwili już nie ma deszczyku. A ja sobie jadę na obiadek <laughs> świąteczny. Także Rosemary zabiera mnie na obiadek. Pełen relaks, jak wrócę do domku, no to nie wiem, jak będzie jeszcze taka względna pogoda, spacerek, jak będzie deszczyk, to będzie siedzenie w domku. Także ja relaksuję się, kochani. Rano zjadam śniadanko z moją rodziną. <laughs> Oczywiście ja tutaj, oni tam, ale połączyliśmy się przez laptop. Także czuliśmy się tak, jakbyśmy byli razem. Także jednak technika robi swoje, pomaga nam troszeczkę znieść to łatwiej, tak? Te rozłąki, ale już w sumie, kochani, tydzień i do domku. Także już będę się relaksować swoim domkiem, swoją rodziną, swoim miastem. A ja Was serdecznie pozdrawiam. Bawcie się dobrze. Smacznego wszystkiego. Próbujcie wszystkich potraw. No niestety ja nie mam tu takich pyszności, <laughs> ale to nic, kochani. Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Wszystko mi zostanie wynagrodzone. Czy wcześniej, czy później. Jeżeli wszystko się docenia, za wszystko się dziękuję, to wszystko się otrzymuje, tak? I to jest takie piękne. Po co to marudzić, <laughs> jak mówią niektórzy, bo mi jest źle, bo jestem sama, bo jestem tu. Kochani, gdziekolwiek jestem, jest cudownie, tak? Ja umiem się odnaleźć, mam siebie, mam swoje serducho, mam swoją miłość. Umiem się bawić, umiem się cieszyć, no to co mi więcej potrzeba? No to kochani, ja lecę się już ubierać, bo za momencik przyjedzie moja koleżanka. A wy gościujcie się w miłej atmosferze, przede wszystkim miłości, serdecznie, w zgodzie. No i do zobaczenia, do wieczorka, kochani.